W dzisiejszym odcinku coś, co mi pisaliście cały czas, żebym nagrała, czyli 99 nocy w lesie. I teraz tak, o co tutaj w ogóle chodzi? Bo ja w ogóle nie oglądałam na YouTubie, jak inni grali, nie wiem totalnie nic, więc warto byłoby to przeczytać. No, że są te, nie łosie, tylko, nie, łosie, stojące na dwóch nogach w lesie i że the following week, że czwórka dzieci zaginęła i że pewnym jest to, że coś jest bardzo, bardzo nie tak z tym lasem. I że po tym, jak policja nie znalazła żadnych wskazówek odnośnie zaginięcia tych dzieci, The Forest, czyli ten las, został zamknięty dla publiczności. No w sensie, że tak dla ludzi, tak? Nie można sobie normalnie tam wejść teraz. I że mamy 99 dni, żeby odsłonić tak jakby wszystkie zagadki, które są w tym lesie. No i dowiedzieć się, o co tam w ogóle chodzi. Dobra. Dobra, ja może wskoczę do kogoś, bo wydaje mi się, że jest większa szansa, że z kimś sobie jakoś tam kolwiek poradzę. Dobra, przetrwaj 99 dni. Mamy znaleźć te zaginione dzieci. Okej, musimy jakoś te drzewo. O, dobra. Mamy drzewo. Aha, to tak mam przenosić? Dobrze, czyli muszę, jak w Minecrafcie. O Jezu, a się dziwnie tym steruję. O, gdzie jest mój pniaczek? Chodź tu. Chodź. Dobra. Wrzucamy. Kolejna. Bo to jest nasz cel teraz. Czy ta gałązka też pójdzie? Nie, wątpię. Dobra, idźmy po kolejne drzewko. Rozwalmy je. Mamy cały czas day one. Okej. I osiągnęliśmy 100% tego. Fire. I teraz mapa stała się większa. Okej. Okej. Już jak zbieramy i tak, i tak. Boże, ile ja mam dzisiaj powiadomień na telefonie. Zawsze jest taka cisza. O, sprinta mam, dobra. Cisza, spokój, ale dzisiaj to jest wybitnie. No co chwilę. Już mam tak, Messengera, YouTube'a, Allegro. <laughs> No same te powiadomienia, które mnie interesują, trzeba czytać, ale nie, muszę się skupić na rozgrywce. Dobra. Teraz tak, tutaj jest jakaś tablica. W prawo, że tam jest to?
Czy ja mogę sobie w ogóle tutaj tą marchewkę tak zebrać? I ją zjeść? Eat. Dobra, czyli na szczęście z jedzonkiem nie jest aż tak źle. Dobra, chodźmy w tę stronę. <gasps> Okej. Znowu się powiększyła mapa. I teraz patrzcie, odkryliśmy tutaj jakieś... Tu jest jakiś domek na drzewie, a tam jest jakiś... wróżka. Chodźmy do domku na drzewie. Zobaczmy najpierw, co tutaj się dzieje. Co tutaj... Halo, halo! Open the door. Coiny jakieś zebrałam. Co mi te coiny dały? Stare radio. Tutaj jakieś metalowe, węgiel. O, skrzynka. Mogę otworzyć skrzynkę? Czemu mam cały czas day 1? To tak powoli będzie szło? Okej, a to też mogę? Mudrak. Weźmy to radio ze sobą do bazy. Tylko czy ja mogę zejść? Z radiem? Chyba nie mogę. Okej, tutaj coś jest. Co to jest? Też jakieś radio, patrzcie. I tutaj jest wróżka. A teraz zamknięte jest jakby. Słyszę jakieś dziwne dźwięki. Zjadłam sobie te bery. Idę do mojego obozowiska. A czy mogę królika tak po prostu złapać i go zjeść? A, wilk! Mnie atakuje! O nie, o nie. Czy jak ja tu wejdę, to jestem bezpieczna? Dobra, tu jestem bezpieczna. To najważniejsze. Tutaj coś jest. Patrzcie, tak się świeci dziwnie. Czy mogę w to wejść jakoś? Coś mogę z tym zrobić? Nie wiem. A królika nie mogę podnieść królika. Marchewkę zjem. O, tutaj coś jeszcze jest. Dobra. Tu nikt tego nie otworzył jeszcze, widzę. Dobrze. Ale mam mało żyćka. Ale mi się chyba respi, czy nie? Czekajcie. Tak, coś się tam respi. Co to jest? Rewolwer. Gdzie? Nie gadajcie, że mi spadł. Take. Gdzie jest rewolwer? Dobra, take. Okej, mam rewolwer, więc w razie co będę mogła się bronić jakoś. Co tutaj jest? Tutaj jest jakaś, okej. I że ten deer po prostu na mnie patrzy. Nie wydaje się, żeby miał podejść bliżej. I wydaje mi się, że nie lubi latarki, tak? Ty, to jest naprawdę jakaś skomplikowana gra. A ja widziałam, że tutaj ona łapała tego królika. <gasps> Patrzcie. I będę mogła zjeść jedzonko z niego? O, tak właśnie coś czułam. Nie powinnam jeść jedzenia przed usmażeniem go. Dobra, czyli trzeba byłoby go tu smażyć. Ale marchewki chyba nie trzeba smażyć. Dobra, oni tutaj w ogóle zbierają.
Tutaj, a ja mam tam. Tutaj mi wypadła ta skórka z tego. To idźmy, zanieśmy mu. Okej. Ja chcę to. Dobrze. Mamy latarkę. Teraz z wilka muszę zebrać, ale z racji tego, że mam rewolwer, to jakoś mi się wydaje, że dam radę go pokonać. Dobrze, okej. I teraz tak, ale ja chciałam skórę. Skóra mi nie wypadła? Ale jaja. Dobra, tutaj mięso zbiorę. Czekajcie, tu był ten wilczek. Dobra, myślałam, że mi się uda, bo tak to bym miała może złotą tą. Tu jest jeszcze wilk. Raz, dwa, trzy. No ale z niego nie wypada ta skóra, no co jest? A ten koleś ewidentnie chyba chce z Wolfa. Dobra, niech się smaży nam, Amciu, bo widzę, że tutaj wszyscy chyba ze sobą naprawdę współpracujemy. I jeszcze jedno mięsko tu jest. Czy ja mogę to... Tak, dobra, żebym nie musiała tyle nosić. Dobrze. Ale musimy się teraz też tak najeść, okej. To schowajmy i weźmy, zjedzmy coś. Dobra, pięknie. I znowu mamy noc, ale mamy latarkę tym razem. Więc nie powinno być aż tak źle, nie? Mapa. Ja mam tutaj... Dobra, tu jestem ja. Tu jest nieodkryty teren w ogóle. Aha, ona ma na baterię jest. Okej, to bym zapakowała. Bo węgiel powinien nam dużo dawać tego ognia. Dobra, ammo. Okej. Kwiatki. Kwiatki? Czy coś mi kwiatki dadzą? Czy mapa? Dobra, ja jestem już na skraju mapy. Dobrze, chodźmy dalej, zwiedzajmy. Bo wydaje mi się, że my musimy te mapy zwiedzać. Okej. Co jest? Niedźwiedź! Ojoj. Nie. Nie gadajcie. Padłam? To co, ja tylko 2 dni przeżyłam? Ale jaja. I nie byłam u wróżki nawet. Kurczaki, no. Nie zdążę kupić. Spróbujmy. Ej, udało mi się chyba. Tak, udało mi się. Dobrze. Całe szczęście. Muszę się tutaj zrespić teraz. Dobra, zjadłam trochę. Czyli tu trzeba uważać, ale tu są jakieś skrzynki narysowane. Chodźmy do tych skrzynek. Boże, dobrze, że się udało, że się ten czas na respawn jakby zwolnił. Dobra, tutaj mamy skrzynkę. Okej, otwórzmy ją. Nie wierzę.
Dobra. I teraz to zbierajmy, bo się przyda. I chodźmy, zobaczmy, co tutaj jest. To życie. Niedobrze. Wow, dobra, chcę. Mam gold axa. O, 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 patrzcie, patrzcie, patrzcie. F, F, dobra. Zanieśmy... Albo nie, może chodźmy jeszcze do tych tutaj dwóch. Jest gdzieś... O, tu jest skrzynka i tam jest skrzynka. Na razie tutaj nie widzę zwierząt jakichś, które mogłyby aż tak mnie zaatakować. Oj, oj, oj. Dobra. Otwórzmy tą skrzynkę i zobaczmy, co się wydarzy. Włócznia! Dobra, a tutaj coś jest? Niech to będzie do tego. Ej, a no właśnie, tu jeszcze może coś być. Nie ma. Dobra, noc nadchodzi. Okej, chodźmy jeszcze do tej skrzynki. Czy wilk mnie nie zaatakuje? Dobra, biegnijmy szybko do naszej wioski. Ała, Boże, jak mi zdrętwiała noga! <gasps> Matko bosko. Nie mogę ruszyć, ale mnie boli aż. Dobra, biegnijmy szybko do naszej wioski. Już jesteśmy bliziutko. Aha, tu jakieś łóżko? Ogarnęli? Dobra. I teraz tak, wypakujmy sobie to wszystko. Okej. To wrzućmy. O. Stary jakiś wentylator. To to zjem sobie. To też zjem i to zjem. A tu mogę chyba... Tak, tutaj wysypią się. Czekajcie, ja nie kłam. Czy ja zasadziłam to? Tak wyglądało, nie? Wsadźmy tak. Co ja słyszałam? Dobra, mamy jakąś część mapy odkrytą. Poczekajmy na dzień. I idźmy dalej. Tu jest jeszcze. Nie wiem, czy dobrze, że to wrzucam. Dobrze, mamy dzień. Tam jest jakiś detektyw. Wydaje mi się, że to wbrew pozorom może być ważne. I od razu zahaczymy o tą wróżkę zębuszka. Gdzie on jest? Nie znalazłam tego kolesia. F, żeby nie zjeść surowego. Nie wiem, o co chodzi. Ale tego kolesia tutaj ewidentnie nie ma. Chyba że on gdzieś się schował? Mam go znaleźć?
No nie widzę nigdzie, nie? Tam coś jest. Chodźmy tutaj, zobaczmy, co tu jest. Stare radio. Dobra. Do rewolweru amunicja. Tutaj jest, okej. Do schowania. Tutaj też coś jest, ale co to jest? Mikrofalówka. No dobra, mogę to schować? Do mikrofalówki? Dobrze, mogę. Tu są jakieś pieniążki. Tutaj też jest jakaś śrubka. Ja to będę zbierała, bo ja się aż tak nie znam na tej grze, ale wydaje mi się, że to może mieć jakiś sens i to może coś pomagać. Dobra, tu jest jakaś stróżówka. Wejdźmy. Stare radio. Mamy już te stare radia, no ale może jak zbiorę odpowiednią ilość tych starych radiów, <laughs> to będzie można ulepszyć. Dobra. Dawaj. Otwieramy skrzynkę. A, musimy przy okazji zdobywać jakieś powiedzenie, pożywienie. Dobra, i zaraz mi się skończy już tutaj miejscowa, miejsce w tym worku, ale tutaj też coś jest jakieś. Zostanę zaatakowana dzisiejszej nocy? Nie, kumam. Dlaczego? Jezu, jeszcze jestem tak daleko. Tu coś jest. Biegniemy do bazy. Nie kumam zbytnio. Tak, atakują. I co, ja mam walczyć z nimi? Dobra, jeden pad. Drugi pad. I trzeci pad. Dobra, to dobrze, bo bardzo mało żyćka mi. Co jest? Ja go mam wrzucić do ogniska? Dawaj tutaj, Amciu. Przeżyliśmy atak i w ogóle tu był ten łoś. Ja jestem ciekawa, bo gdzieś tam był taki fajny ten, jak biegłam. Taki domek. Jakby leśniczówka jaka. Okej, zrobiło się jasno, będzie łatwiej mi to znaleźć. Nie, tu jest ten domek. Dobra, to było gdzieś tam? Jakby totalnie nie pamiętam, gdzie to było. Tu mnie też nie było chyba wcześniej. Weźmy. Aha, pada deszcz. Tam będzie chyba dużo amunicji, wydaje mi się. Patrzcie. Po pierwsze, wezmę dla niej rewolwer. Rewolwer. A, nie mogę schować go, dobra. Bierzemy ammo. Ile mam? Dobra. Trzeba przeładować, że jak będzie atak, to żebym miała szybciej możliwość. Gdzie jest ten domek, że jak biegłam, to go widziałam. Taki na... Wiecie, o co mi chodzi? Tu coś w ogóle jest, kopalnia. O, ten! To zobaczmy najpierw kopalnię. Bo tu pewnie jest skrzynka, tak, dokładnie tak. I węgiel, który zaraz wezmę.
Bandaże. No okej. I o. I teraz pobiegnijmy jeszcze, sprawdźmy, co to jest. I do ogniska dorzucimy węgiel. Czy ten wilk tu wchodzi też? <gasps> Latarki, pieniążki. Tu jest ta śrubka. Aha, nie wiedziałam, że tak to zrobi się. Dobrze. Chodźmy tutaj do naszej tej. Wyładujmy wszystko i teraz tak. Okej. No, węgiel do ognia. Dobrze, pięknie. I mięsko. Jest jakieś mięsko jeszcze tu? Nie ma mięska już. Dobra, trzeba byłoby się tutaj... O! Dobra. Ej, ale wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek jest bardzo długi już, więc myślę, że możemy sobie w tym momencie tutaj przestać już grać. Jeżeli Wam się spodoba, to możemy sobie zagrać znowu w tą grę. I możecie mi napisać też w komentarzach jakieś podpowiedzi, bo wydaje mi się, że ta gra jest bardzo skomplikowana wbrew pozorom. A ja Wam bardzo dziękuję na chwilę obecną za oglądanie i widzimy się następnym razem. Pa!